Wiele atrakcji czekało na wszystkich tych, którzy zdecydowali się w sobotnie popołudnie przyjechać do Gwdy Wielkiej na Kiermasz Wielkanocny. A było w czym wybierać. Mazurki, baby, sałatki, ciasta i jaja przygotowane na różne możliwe sposoby drażniły nozdrza i zachęcały do sięgnięcia do kieszeni po pieniądze. Równie bajeczne, bajecznie kolorowe ozdoby wielkanocne przyciągały wzrok odwiedzających. To było nie tylko na sprzedaż, można było wiele wygrać, uczestnicząc w przygotowanych przez organizatorów konkursach.
Myślę, że każda pani domu już w sposób znaczący przygotowuje się do świąt Wielka, Wielkiej Nocy. Oczywiście chodzi o aspekt ten religijny, bo on jest najważniejszy, ale także ten aspekt dotyczący naszego mieszkania, jego wystroju, planowania wielkanocnego menu. I myślę, że takie spotkanie, jakie zaproponowaliśmy właśnie dziś w Gwdzie Wielkiej, wychodzi naprzeciw oczekiwaniom mieszkańcom naszej gminy Szczecinek, ale myślę, że również Szczecinka, okolicznych miejscowości, aby po prostu zaprezentować, w jaki sposób można nakryć świąteczny stół, co przygotować, a jak zobaczycie Państwo, przechodząc się po tych stoiskach, nasza wyobraźnia, nasza fantazja tak naprawdę granic w tym zakresie nie ma.
I zdążyłam się już zorientować, patrząc i na stoły, i na to, co się dookoła dzieje, że jest coś i dla ciała, i dla ducha.
Tak, zgadza się. Oczywiście przeważa tutaj wątek religijny. No, święta Wielkiej Nocy to te najważniejsze święta w naszej religii, więc dominują tutaj elementy, które również nam o tym fakcie przypominają, fakcie zmartwychwstania Chrystusa. Są wielkanocne jaja, są palmy wielkanocne, więc również można zaopatrzyć się w świąteczne dekoracje, jak również w palmę wielkanocną, w którą pójdziemy oczywiście na przykład chociażby w tym orszaku Niedzieli Palmowej, który już w przyszłym tygodniu.
Przy tych stołach zdążyłam zauważyć, że ledwo się ludzie mieszczą. Skąd przyjechali?
No jest nam niezmiernie miło, tym bardziej, że jest to pierwszy gminny kiermasz wielkanocny. Przedstawiciele, osoby, które są na tej sali, to przedstawiciele różnych naszych miejscowości gminy Szczecinek. Jest między innymi sołectwo Turowo, są panie zespołu ludowego Turowianki, jest sołectwo Drawień, Dalęcino, Gwda Wielka, Gwda Mała, jest Środowiskowy Dom Samopomocy, który podczas swojej pracy, podczas swoich warsztatów propaguje także tą rehabilitację zawodową i podopieczni mogą przygotowywać piękne ozdoby, także te wielkanocne. Jest również Stowarzyszenie Kobiet Aktywnych ze Szczecinka. Jest także Fundusz Tratwa, za, za których obecność bardzo serdecznie pragnę podziękować. To również taka ta wartość dodana. Są również e, osoby prywatne, które na co dzień zajmują się rękodziełem. No jest mi niezmiernie miło, że również moja sąsiadka Elżbieta e, przyjechała tutaj z przepięknymi dekoracjami wielkanocnymi, pięknymi jajami wykonanymi e, techniką wełny czesankowej.
Słyszeliśmy już turowianki. Kto jeszcze umila czas wszystkim, którzy tutaj się zeszli?
No oczywiście mamy Wielki Post, więc my tutaj oczywiście w żaden sposób nie chcemy szaleć z muzyką, ale jest nam również niezmiernie miło, że możemy zaprezentować umiejętności wokalne czy taneczne i naszych zespołów, i naszej młodzieży. W tej chwili trwa prezentacja dzieci z Wilczych Lasek. To taka bardzo duża, prężnie działająca grupa dzieci, która prezentuje różnego rodzaju układy taneczne. Są z nami wcześniej wspomniane przez panią Turowianki, ale jest jeszcze także zespół Swojacy z Sitna. No, zespół, którego chyba, mam nadzieję, nikomu nie trzeba przedstawiać. Zespół również bardzo dynamiczny, prężny, a panie z zespołów ludowych prezentują repertuar wielkanocny, tradycyjny, ludowy.
Nie pozostaje nam nic innego, jak chyba życzyć wszystkim smacznego, udanych zakupów, wspaniałej zabawy, no i wesołych świąt.
No ja również zachęcam do tych zakupów. Proszę być hojnym dla naszych wystawców. Myślę, że to naprawdę fantastyczna formuła i także ten przedwielkanocny czas, kiedy można się spotkać, znaleźć przy okazji soboty chwilę czasu, spotkać się, porozmawiać, wymienić doświadczeniem, podpatrzeć, jak inni przygotowują różnego rodzaju ozdoby. A spieszę także poinformować, że część wystawców będzie także już za tydzień w niedzielę w Szczecineckim Parku będzie prezentowała, jak się wykonuje takie wielkanocne ozdoby. A ja za Państwa pośrednictwem pragnę także zaprosić tutaj do nas, do Gwdy, zaprosić do naszych stoisk i życzyć Państwu wszystkiego dobrego na nadchodzące święta.
Skąd panie przyjechały do Gwdy?
E, Przyjechałyśmy z sołectwa Drawień, z Drawienia.
Widzę, że tutaj macie sporo smakołyków i ozdób y, wielkanocnych. Kto to przygotował?
E, Wszystko przygotowały dziewczyny z Drawienia, e, koleżanki e, i mamy też przyjaciół Drawienia, którzy nam pomagają e, i wspierają i nasze sołectwo, i nowo powstającą fundację Nasz Drawień.
Są to piękne y, rzeczy, naprawdę piękne. Y, Czy dużo pracy zajmuje przygotowanie? Ja wiem, że każda rzecz y, wymaga innego czasu, ale tak ogólnie, czy to jest bardzo pracochłonne?
E, Są pracochłonne, e, około trzech tygodni już. No, dziewczyny najwięcej przygotowywały tak rękodzieło, e, ja bardziej ciasta, bo ciasta na świeżo wiadomo, a e, około trzech tygodni już się przygotowywałyśmy e, i e, te prace naprawdę są bardzo pracochłonne e, i chciałyśmy jak najwięcej tego zrobić, żeby było jak największe urozmaicenie.
Wspomniała Pani o fundacji.
E, Tak, e, w Drawieniu zawiązuje się no, e, fundacja Nasz Drawień. E, Mamy nadzieję e, promować naszą wioskę, e, tak, e, i chcemy w przyszłym, niedługim czasie, mamy nadzieję, e, w naszym zabytkowym parku, żeby powstała e, wioska tematyczna, tak, w krainie Romea i Julii.
Podobno taka historia rzeczywiście się wydarzyła u Was.
To jest prawdziwa historia, nie znamy jeszcze imion młodych kochanków, e, staramy się do tego dotrzeć, ale to jest naprawdę prawdziwa historia.
Życzę Wam wszystkiego dobrego i wesołych świąt.
Dziękujemy, wszystkiego dobrego, wesołych świąt.